W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze Niebieski, ofiaruję Ci ukryte męki, jakie Pan Jezus wycierpiał w nocy przed swoją śmiercią, na wynagrodzenie za grzechy moje i za grzeszników całego świata. Najsłodszy Jezu, racz przyjąć skromną daninę mojej miłości, przez którą pragnę Cię pocieszyć. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. Najsłodszy Jezu, racz przyjąć skromną daninę mojej miłości, przez którą pragnę Cię pocieszyć. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy.
O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. Najsłodszy Jezu, racz przyjąć skromną daninę mojej miłości, przez którą pragnę Cię pocieszyć. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. Najsłodszy Jezu, racz przyjąć skromną daninę mojej miłości, przez którą pragnę Cię pocieszyć. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy.
O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. Najsłodszy Jezu, racz przyjąć skromną daninę mojej miłości, przez którą pragnę Cię pocieszyć. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.